Dobrze, jesteśmy w drugim rozdziale, który jest zapisany pod postacią lekcja numer 2. Tak więc wszystkie zabiegi edycyjne, które tutaj wykonam, zapiszę właśnie w tym pliku i ten plik posłuży mi za start kolejnego rozdziału. Czyli jeśli chcemy rozpocząć od wprowadzonych blueprintów, to proponuję załadować plik lekcja numer 1 i zapisać go pod dowolną postacią. Dobrze, my w tym rozdziale wprowadzimy kontur skrzypiec, a właściwie tylko prawej strony. I na bazie tego konturu wybudujemy płytę górną, boczek i płytę dolną. I po wykonaniu tych zabiegów po prostu wykonamy lustrzane odbicie połówki naszych skrzypiec, aczkolwiek to będzie już miało miejsce za kilka rozdziałów. Na razie proponuję usunąć ze sceny sześcian, tak więc korzystamy ze skrótu X bądź Delete. OK, Shift spacja i skorzystam ze skrótu T, a następnie proponuję wprowadzić nowy obiekt do sceny. Na samym początku zależy mi po prostu na tym, aby uzyskać pojedynczy punkt i ten punkt będę wytłaczał i tym samym uzyskam kontur. Tak więc wprowadźmy do naszej sceny, korzystając z Shift A, siatkę grid, OK. I skorzystajmy z operatora dodaj siatkę, a następnie obniżamy liczbę komponentów. Dobrze. Możemy skorzystać teraz ze skrótu tabulator i tak widzimy, że dysponujemy kilkoma punktami. Tak więc ja chcę usunąć wszystkie punkty oprócz tego, który znajduje się właściwie na środku. Tak więc możemy po prostu skorzystać z Alt, Shift i klikać prawym przyciskiem myszy na poszczególnych punktach. Następnie skorzystam z Ctrl Shift, upewnię się, że ten punkt tutaj jest odznaczony. OK. Przesunę kursor i korzystam ze skrótu X, usuń punkty. Dobrze. Tak więc wydaje się, że w tej sytuacji nie uzyskuję dostępu do żadnego elementu, aczkolwiek po kliknięciu zauważymy, że jednak pojawia się manipulator i po przesunięciu widzimy, że dysponuję pojedynczym punktem i ten punkt właśnie nam posłuży do tego, aby wybudować skrzypce. Tak więc mogę teraz skorzystać przykładowo z tego widoku i wybrać powiedzmy 7, skrót 5 i tym samym uzyskuję wgląd w moje skrzypce. Mogę również skorzystać z rzutów poniżej. Tak więc dysponuję tutaj pełną swobodą posługiwania się poszczególnymi rzutami, aczkolwiek na razie na tym etapie nie potrzebuję wglądu w dwa rzuty, tak więc będę posługiwał się tym widokiem. OK. Tak więc skrót T i w tej sytuacji przeciągnę punkt tutaj. I tak, wykonanie tego zabiegu spowodowało, że uzyskaliśmy pojedynczy punkt, który znajduje się dokładnie na osi Y, tak więc będzie on wyznaczał połówkę naszego obiektu. Zauważymy, że środek geometrii znajduje się w tym miejscu. Dobrze. I nam pozostaje teraz już tylko wytłoczyć ten punkt w taki sposób, aby uzyskać kolejne punkty, które śledzą kontury skrzypiec. Tak więc tych punktów będzie około chyba 30. Każdy odcinek właściwie będzie zawierał około 10 punktów.
Tak więc, aby wytłoczyć punkt, korzystamy po prostu ze skrótu E. Jednak ja wcześniej schowam manipulator, nie jest on mi na razie potrzebny, skrót E. Dobrze, i przeciągam mysz i widzę, w jaki sposób wyciągam kolejny punkt. I dwa punkty tworzą oczywiście krawędź. Dobrze, tak więc klikam i wprowadzam znowu skrót E. I wprowadzam trzeci punkt, czwarty, piąty, szósty. OK. Przesunę troszeczkę obraz. Siódmy, ósmy, dziewiąty i tutaj dziesiąty. Na razie potem poprzestanę i troszeczkę dopasuję położenie punktów, tak więc staramy się po prostu je umieścić na białej linii. Ja w tym przypadku skorzystam z prawego przycisku myszy i troszeczkę zacieśnię położenie tych punktów w tym miejscu. Tym samym będę pewny, że ten kontur będzie zdefiniowany przez troszeczkę większą liczbę punktów. OK. Tak więc prawy przycisk myszy, klik i lewy przycisk myszy, aby zatwierdzić. Dobrze, tak więc dystrybucja punktów powinna być w miarę równomierna. I właściwie większość procesu modelowania to właśnie takie dopasowywanie elementów. Nawet jeżeli uda nam się wybudować jakiś skomplikowany fragment, to potem większość czasu poświęcamy właśnie na dopasowanie położenia punktów. Dobrze. Zaznaczę teraz ostatni punkt i znowu skorzystam ze skrótu E i tym samym wyprowadzę kolejny punkt tutaj, następny tutaj i następny tutaj. I widzimy na tym etapie, iż już udaje nam się utworzyć zarys poligonu, który wystąpi w tym miejscu i będzie odpowiedzialny właśnie za ten wypustek. I kontynuujemy. Tak więc trzeci punkt, począwszy od tego narożnika. Czwarty, piąty. Tutaj mogę pokusić się o to, aby te odległości były troszeczkę większe. Szósty, siódmy, ósmy i dziewiąty. Tak więc tam, gdzie jest większa krzywizna, potrzebujemy troszeczkę więcej punktów, zaś tam, gdzie dysponujemy liniami prostymi, możemy spokojnie te punkty troszeczkę większej odległości wprowadzać. Dobrze, i dopasuję. Tak więc element dopasowania jest dosyć istotny, tak abyśmy nie wykonywali tego zabiegu w momencie, w którym przykładowo nasza siatka dysponuje już większym zagęszczeniem. Dobrze, i oczywiście punkty przesuwamy albo korzystając z prawego przycisku myszy, albo zaznaczając punkt i korzystając ze skrótu G. Dobrze.
I wprowadzamy kolejne punkty. Dobrze, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 i 12. W ten sposób udało nam się wprowadzić około 32 punktów, jeden zaznaczony. Tak więc ponownie dopasowujemy położenie tych punktów. Ja nie będę temu procesowi zbyt dużo czasu poświęcał i pomiędzy rozdziałami na pewno czasami będę wprowadzał pewną korektę w położeniu punktów, aczkolwiek jeśli bym zmieniał w jakiś sposób topologię, to oczywiście o tym będę mówił i odpowiednie zmiany również będą występowały w plikach zapisanych na płytce DVD. No dobrze, tak więc po dopasowaniu położenia punktów do konturu możemy teraz wytłoczyć tą krawędź. Tak więc spoglądając na materiał referencyjny, widzimy, iż na razie udało nam się wybudować krawędź zewnętrzną, a my musimy teraz wytłoczyć do wewnątrz te krawędzie i mniej więcej wytłaczamy na odległości tego żłobienia. Tym samym uzyskamy pętlę wokół naszego obiektu, którą zawsze będziemy mogli wyostrzyć, wprowadzając odpowiednie krawędzie, korzystając z polecenia Ctrl-R. Dobrze? Tak więc na tym etapie po prostu będziemy wytłaczać krawędzie. Dobrze, i w tym celu możemy zaznaczyć wszystkie krawędzie, korzystając, to znaczy wszystkie punkty, korzystając ze skrótu A. Następnie przejdźmy do edycji krawędzi lub skorzystajmy z Ctrl Tabulator Edge. Dobrze? Wszystkie krawędzie są zaznaczone i możemy skorzystać ze skrótu E. I tym samym wytłaczamy nasze krawędzie, aczkolwiek wytłaczamy je zgodnie z osią X. Tak więc X i wytłoczmy je powiedzmy w taki sposób. Dobrze. I zobaczmy, jak wygląda sytuacja. Tak więc przejdę do rzutu z boku, upewnię się, że wszystko znajduje się na jednej linii. Ok, rzut z góry. Mając aktywne krawędzie, skorzystajmy ze skrótu S, tym samym będziemy mogli skalować wszystkie zaznaczone krawędzie. Dobrze, aczkolwiek chcemy skalować zgodnie z osią Y, tak więc skrót Y i troszeczkę przesuniemy krawędzie mniej więcej w taki sposób. Ja skorzystam z Shift.
Dobrze. Skrót Z i teraz nic nam nie pozostaje, jak tylko dopasować położenie poszczególnych punktów, zachowując właściwie podobną relację pomiędzy punktami na całej długości. Dobrze, tak więc jest to jeden z tych pracochłonniejszych etapów, aczkolwiek zalecam skrupulatne przyjrzenie się właśnie temu etapowi. Czym więcej pracy teraz włożymy, tym mniej pracy będzie nas czekało na dalszych etapach. Na pewno sobie zaoszczędzimy w razie problemów takiej pracy. Dobrze, tak więc po prostu staramy się utrzymać tą samą relację pomiędzy krawędziami na całej długości konturu. Ok. Ja teraz w miarę szybko przemieszczam się po moim konturze, tak więc pomiędzy lekcjami na pewno dopasuję położenie poszczególnych punktów, również w przypadku całej siatki, która będzie wypełniała płytę górną. Aczkolwiek wszystkie zmiany wprowadzę i zapiszę na płytce DVD. Dobrze. I jeszcze poprawię położenie tych punktów. Dobrze, i przejdę na razie na dół i wprowadzę korektę tutaj. Tutaj właściwie te punkty wyprowadzę w taki sposób, aby tworzyły linię prostą pomiędzy krawędziami w dolnej części. Dobrze, tak więc w ten sposób budujemy żłobienie. Wykorzystamy te poligony do tego, aby w późniejszym czasie wytłoczyć je i utworzyć ten detal. Dobrze. Zanim wprowadzimy więcej elementów, ja proponuję zapisać projekt. I tak, zwróćmy uwagę na te fragmenty. Tak więc w przypadku obydwu obszarów chcę tutaj wypełnić krawędzie poligonami. Tak więc korzystamy z możliwości edycji krawędzi, czyli Ctrl Tabulator. Upewniamy się, że jesteśmy na krawędziach, zaznaczamy dwie krawędzie z Shiftem, czyli prawy przycisk myszy, Shift, kolejna krawędź i korzystamy ze skrótu F. I to samo robimy tutaj. I skrót F. I dokładnie ten sam zabieg przeprowadzamy tutaj. Dobrze? I tym samym tworzymy takie wypełnienie. I skrót Z. OK. I rzut z góry. I podobny zabieg edycyjny teraz wykonamy w odniesieniu do krawędzi dolnych i górnych. Tak więc utworzymy krawędzie pomiędzy tą i tą znajdującą się poniżej. Zaznaczamy i korzystamy ze skrótu F. I podobny zabieg wykonujemy tutaj. I skrót F. Musimy teraz obydwa długie poligony podzielić na mniejsze poligony w taki sposób, abyśmy mogli je połączyć z poligonami konturu po prawej stronie. Dobrze, i w tym przypadku korzystamy po prostu ze skrótu Ctrl-R. Dobrze. Upewniamy się, że krawędź będzie właśnie utworzona w taki sposób, a następnie korzystamy z pokrętła myszy i staramy się wprowadzić w tym przypadku około 16 krawędzi. Tak więc 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. I lewy przycisk myszy. Dobrze, przejdźmy do edycji punktów. Zaznaczę ten punkt, Shift, prawy przycisk myszy, ten punkt, Select Vertex i widzę, że dysponuję 16 zaznaczonymi punktami, to oczywiście przekłada się na 16 krawędzi. Dobrze, i rzut z góry. Przyglądając się obiektowi, a szczególnie wewnętrznym krawędziom, możemy zauważyć, że długość tych krawędzi, jak i dystrybucja powoduje, iż możemy spokojnie połączyć przeciwległe krawędzie. Tak więc spróbujmy to zrobić, korzystając z edycji krawędzi. Zaznaczamy przeciwległe krawędzie i korzystamy ze skrótu F. W ten sposób wypełnimy całą płytę górną i może się wydawać, że ten przykład jest dosyć matematyczny, to znaczy wprowadziłem odpowiednią czy też konkretną liczbę punktów, które zdefiniowały kontur, podobnie jak w przypadku krawędzi od dołu do góry. Wynika to z tego, że wcześniej starałem się opracować tą siatkę I liczba punktów, które zdefiniowała kontur, była przypadkowa. Tak więc wyszło około 32, a następnie po prostu tylko obliczyłem, ile krawędzi będzie mi potrzebnych do tego, aby właśnie utworzyć tego typu wypełnienie. I jednocześnie udało nam się utworzyć siatkę, która dysponuje pętlą odpowiedzialną właśnie za kontur i my tą pętlę wykorzystamy do tego, aby utworzyć wypukłość, jak i zdefiniować ostre krawędzie obiektu. No dobrze, tak więc wypełniamy obiekt. Możemy zauważyć, że krawędzie w przypadku łuków, czy też poligony w przypadku łuków są o wiele dłuższe niż poligony znajdujące się w środku, tak więc trzeba będzie popracować nad właściwą dystrybucją punktów. Na razie jednak spróbujmy wprowadzić kolejną pętlę, tak więc korzystamy z Ctrl R. Dobrze, przeciągamy mysz i staramy się tą krawędź wprowadzić właśnie tutaj. Tak więc klikamy lewym przyciskiem myszy i umieszczamy mniej więcej tutaj. Na tym etapie możemy powiedzieć, iż wszystkie poligony, które potrzebują do tego, aby zbudować zarys obiektu, są na swoim miejscu, aczkolwiek musimy teraz zmienić relacje pomiędzy nimi. Wynika to z tego, iż niektóre poligony są większe, niektóre mniejsze. Na dodatek chcę, aby krawędzie, począwszy od dołu do góry, pokrywały się mniej więcej z formą obiektu. Oznacza to, iż krawędzie, które znajdują się bliżej zewnętrznej części, powinny być dopasowane do tej zewnętrznej części, czyli bardziej łukowate, zaś krawędzie wewnętrzne powinny podążać zgodnie z linią prostą, czy też być mniej więcej zbliżone do linii prostej. I w tym celu po prostu edytujemy odpowiednie punkty. Aczkolwiek zanim do tego przejdziemy, to zwróćmy jeszcze uwagę na miejsce, w którym wprowadziliśmy nowe krawędzie, czyli tutaj i tutaj. I widzimy, że w tym przypadku zagęszczenie punktów jest zbyt duże. Tak więc te punkty będziemy musieli od siebie odsunąć, aby po wygładzeniu obiektu nie uzyskać zbyt ostrego przejścia. Tak więc jeśli ja przykładowo teraz założę odpowiedni modyfikator, czyli skorzystam z tabulatora, Shift spacja, przejdę do modyfikatorów i skorzystam z Subdivision Surface. Dwa punkty dla podglądu. Ok, to możemy wyraźnie w tym miejscu zauważyć zbyt duże wznoszenie krawędzi. A tutaj chyba nie jest to aż tak bardzo widoczne. W każdym razie musimy na pewno zająć się tymi miejscami. Dobrze, ja usunę modyfikator, klikając na krzyżyku. Ok, rzut z góry, Z i tabulator. Dobrze, a to oznacza, iż będziemy musieli osobno zaznaczać odpowiednie punkty, tak więc przejdźmy do edycji punktów, skrót A, aby odznaczyć wszystkie, Ctrl, G I odsuwamy. I możemy również skorzystać ze skrótu R, a następnie obrócić te punkty. I w momencie, w którym one zmieniają swoją odległość, to po zatwierdzeniu korzystamy ze skrótu S i zwiększamy tą odległość. OK. I automatycznie musimy przesunąć te punkty. Dobrze. I skorzystam z okazji i przesunę również te. OK. I te również musimy przenieść do góry. Automatycznie również warto przenieść te. Tak więc jest to etap dopasowania. Aczkolwiek czym więcej czasu poświęcimy temu dopasowaniu, tym lepsze rezultaty później. Dobrze, teraz skorzystałem ze skrótu R, następnie skrót S. Dobrze. I automatycznie możemy zająć się już tymi punktami. Tak więc przykładowo dopasuję położenie tego punktu. Ten punkt przesunę tutaj. Tak więc już możemy zauważyć, że na tym odcinku rozpoczyna się wychylanie w prawą stronę. Dobrze. A tej krawędzi właściwie prawie że nie będę ruszał. Tej, którą utworzyliśmy przed chwilą. Dobrze, i sprawdźmy, jak wygląda ta dystrybucja. Ok, spokojnie mogę jeszcze poprawić położenie tych punktów. I skrót S. Dobrze, i w ten sposób właśnie postępujemy z całą naszą siatką. Ok, i właściwie ten etap już wykonam w samotności, gdyż są to wszystko powtarzalne operacje. Dobrze, tutaj zacznę już przesuwać do wewnątrz, jak i tą krawędź. I kolejny rozdział rozpoczniemy właśnie od skorygowanej siatki, tak więc na pewno nie będę dokładał nowych komponentów, tylko po prostu poprzemieszczam ich, tylko po prostu poprzemieszczam punkty względem siebie. Dobrze, i widzimy, że w miejscu, gdzie rozpoczyna się zwężenie, staram się właśnie podążać za tym zwężeniem. Ok. Tak więc na razie przemieszczam punkty, spoglądając bardziej na relacje wertykalnie. Potem będę starał się dopasować te punkty horyzontalnie. Ok. I tutaj już przesuwam bardziej w prawo.
Tak więc na pewno poświęcę temu procesowi jeszcze około 15 minut. Pamiętajmy o tym, aby również tutaj poprawić dystrybucję tych punktów. Czyli korzystamy z Ctrl, lewy przycisk myszy, skrót G, przesuwamy, R, obracamy, S, rozszerzamy i pracujemy. Mniej więcej w taki sposób. Dobrze, tak więc ja już popracuję nad tą siatką w samotności, zapiszę odpowiednie zmiany i rozpoczniemy już kontynuację pracy z naszym obiektem od wycięcia otworów. Ale to już w kolejnym rozdziale, tak więc zapraszam.